Hejo, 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 z tej strony Cat Horse. Szepczę, bo połowa mojego domu jeszcze śpi i nie chcę ich pobudzić. Mamy siódmą i o ósmej muszę już być na miejscu. No, ale że ja się szybko przygotowywuję i nie wstaję o szóstej, jak mam coś na ósmą, więc yy, to dobrze. No ogólnie to nie pokażę wam, co zabieram ze sobą. Powiem wam, bo mam rzeczy na dole, torbę mam. Więc tak, biorę oddzielnie Kentucky, biorę torbę, w tej torbie będę miała kask, całą torbę z tymi szczotkami, z uwiązem i tak dalej, tam chyba są też smażki. E, biorę jeszcze e, czapsy i sztyblety oddzielnie, w sensie właśnie do tej torby, bo nakładam jeszcze inne buty no, dla siebie. Um, I tam jeszcze biorę bryczesy, bo nakładam krótkie spodenki. I coś do jedzenia, na przykład tam wzięłam tam musa i wodę. <laughs> Więc git.
Hej, ja już jestem gotowa. Była nowy wow. E, mam różową koszulkę, takie czerwone, krótkie spodenki i taką bluzę, a na zmianę breczesek i co? Jedziemy. Taką mam torbę. A tutaj czaprak i nakładam sobie buta, ale jestem taka zmęczona, że nie dam rady nic robić, więc jakby nie kontaktuję. Już. Patrzcie. Słodziak. No na razie robiliśmy w boksach, tak? Tak. Tak. Słodki ty jesteś, wiesz? Słodki, nie ma. Mam taką tak piękności. Oni to mają padok. Tutaj mamy przykładowy boks. Naścielone i siano.
Spokojniej, Basiu! Pola! Pokusa!
Ale duży.
Melemo, melemo. Ale ugryzł. Kier. Dawaj. Nasz koń został odwodniony o trzeciej w nocy i dajemy mu chłaczek. Dobre. Nie. O! Mikier! Mam na twarzy. Słodki mam na mordzie. Przyglądamy się temu pasożytowi.
Miarka.
Ej, ale ładnie, patrz.
Hej, mamy już ogólnie końcóweczkę i... O, ja tam są maszyny. Ej! Słodki.
Mieszam je jak coś ogólnie. Sypiemy owiec. Hejka, ja już wróciłam ze stajni. E, pierwszy dzień obozu oceniam dziesięć na dziesięć, nawet jedenaście na dziesięć. Robię sobie ziemniory, zaraz sobie dorobię resztę, ale no ziemniaki się długo gotują, nie chcę mieć dziwnego obiadu, więc no, po prostu robię sobie obiad. E, I co? Widzimy się już jutro. Do widzenia. Pa, pa!